Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Mamy papieża. Konklawe wyłoniło głowę Kościoła katolickiego. Dziś, 8 maja 2025 roku. Papieżem został Robert Prevost ze Stanów Zjednoczonych, który przyjął imię Leona XIV. Biały dym, unoszący się o godzinie 18:10, zwiastował już zakończenie konklawe i wyłonienie papieża. Po 19, a więc kilkadziesiąt minut później, stało się już jasne, że nowym papieżem jest Leon XIV. Nowy wybór papieża ogłosił kardynał protodiakon Dominik Mamberti z balkonu Bazyliki Świętego Piotra, oczywiście w Watykanie. Wszystko to za chwilę Państwo zobaczycie, usłyszycie słowa kardynała Habemus Papam, a także co powiedział nowo wybrany papież Leon XIV. Będę także mówił i komentował, co takiego, czy czego takiego można się spodziewać po nowo wybranym papieżu, a także czy wiążą się z nim z przeszłości jakieś skandale. I co do tych skandali, nie mam na myśli tutaj żadnego zarzutu, ale sprawdziłem dla Państwa, co donosi prasa na temat papieża, co donoszą media, a także czy wypowiadał się w przeszłości w kwestii chociażby takich jak geopolityka, sprawy seksualne, wojny na Ukrainie, na Bliskim Wschodzie i w innych miejscach na świecie, a także w innych ważnych sprawach. Zatem, drodzy Państwo, zapraszam do dalszej części. Klasycznie tytułem wstępu dziękuję za subskrypcję, komentarze i udostępnienia. Dziękuję także za wsparcie finansowe i polecam linki, które znajdziecie Państwo w opisie filmu. Gdyby ktoś z Państwa chciał kanał wspierać finansowo i odwdzięczać się tym samym za wykonywaną tu przeze mnie dla Państwa pracę. A ja myślę, że tytułem wstępu powiedziałem już wszystko, dlatego przechodzimy do analizy publikacji prasowych. Ale na początek mam dla Państwa serwis TVP Info i jak widzicie tutaj godzina 19:13. O 19:13 kardynał Dominik Mamberti z balkonu Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie ogłasza wybór papieża. Posłuchajmy krótko.
Habemus Papam. Habemus Papam.
Mamy papieża
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum.
najprzewielebniejszego i najczcigodniejszego
Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romanae Ecclesiae Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem XIV.
Roberta Franciszka, kardynała Świętego Kościoła Rzymskiego, który przyjął imię Leona XIV.
Zatem to ogłoszenie papieża Leona XIV, Roberta Franciszka Prevosta, Amerykanina. Donald Trump wypowiedział się także już w tej sprawie i co zapowiedział, za chwilę Państwo też usłyszycie i zobaczycie na własne oczy. Zobaczmy teraz na papieża Leona XIV i jego pierwsze słowa.
La pace sia con tutti voi.
Niech pokój będzie z wami wszystkimi.
Fratelli, sorelle carissimi,
Najdrożsi bracia i siostry.
questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio.
To jest pierwsze pozdrowienie, które zmartwychwstały Chrystus, dobry pasterz, który dał życie za swoją trzodę.
Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra.
Także ja chciałbym, aby to pozdrowienie pokoju weszło do waszych serc, aby doszło do waszych rodzin, do wszystkich osób, gdziekolwiek się znajdują, we wszystkich narodach, na całej ziemi.
La pace sia con voi.
Niech pokój będzie z wami.
Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante.
To jest pokój zmartwychwstałego Chrystusa, pokój rozbrojony, pokój, który rozbraja, pokorna i który trwa.
Proviene da Dio, Dio che ci ama tutti incondizionalmente.
Pochodzi od Boga. Bóg, który kocha nas wszystkich w sposób bezwarunkowy.
Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva Roma.
Mamy jeszcze w naszych uszach ten słaby głos, ale odważny głos papieża Franciszka, który błogosławił Rzymowi.
Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero, quella mattina del giorno di Pasqua.
Papież, który błogosławił Rzymowi, udzielał także swoje błogosławieństwo całemu światu tego dnia w Wielkanocną Niedzielę.
Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione.
Pozwólcie, że także ja udzielę tego samego błogosławieństwa.
Dio ci vuole bene, Dio vi ama tutti e il male non prevarrà.
Bóg wszystkich kocha i zło nie zwycięży.
Siamo tutti nelle mani di Dio.
Wszyscy jesteśmy w rękach Boga.
Pertanto, senza paura, uniti, mano nella mano con Dio e tra di noi, andiamo avanti.
Dlatego też bez lęku, zjednoczeni, ręka w rękę z Bogiem i z nami,
Siamo discepoli di Cristo.
Jesteśmy uczniami Chrystusa i Chrystus poprzedza nas.
Cristo ci precede. Il mondo ha bisogno della sua luce.
Świat potrzebuje Jego światła.
L'umanità necessita di Lui come il ponte per essere raggiunta da Dio e dal suo amore.
Ludzkość potrzebuje Jego jako źródła, poprzez które dotrze do całej ludzkości miłość Boża.
Aiutateci anche voi gli uni gli altri, a costruire ponti con il dialogo, con l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace.
My wszyscy powinniśmy budować mosty poprzez dialog, poprzez spotkania, łącząc się wszyscy, aby być jednym ludem, zawsze w pokoju.
Grazie a Papa Francesco.
Dziękuję papieżowi Franciszkowi.
I tak, szanowni Państwo, ta oczywiście doniosła chwila. To wszystko, jak podkreślam, wydarzyło się po godzinie 19 8 maja. Warto wiedzieć, co donosi już prasa na temat papieża Franciszka, a jak widzicie nagłówki prasowe, wydania internetowe przynajmniej chociażby Rzeczpospolitej, innych serwisów, innych dzienników donoszą o tym doniosłym bardzo momencie. Zerknijmy. Robert Francis Prevost. Kim jest nowy papież? Chociażby publikacja serwisu wydarzeniainteria.pl. Będzie całkiem sporo informacji. Muszę Państwu powiedzieć, że starałem się także doszukać treści, które głosi papież Leon XIV co do właśnie spraw geopolitycznych, co do wojen, które aktualnie trwają, co do różnych skandali w Kościele katolickim. I tutaj chyba, jeżeli chodzi o wysoko postawionych duchownych, myślę, że taka zbiorcza jest tutaj zadra wśród społeczeństw wierzących w kierunku jednocześnie tychże duchownych wysokiej rangi pewnego rodzaju żal i pewnego rodzaju oczekiwanie, aby Kościół w końcu coś z tym uczynił. Osobiście należę do osób, choć nie będę tego głębiej dalej, drodzy Państwo, komentował, należę do osób, które uważają, że tak zwany celibat w Kościele jest przyczyną, jest źródłem wszelkiego zła w dużej mierze, jeżeli chodzi o aberracje, czyny lubieżne z nieletnimi, zachowania haniebne duchownych. Nie będę tego dalej komentował, ale uważam po prostu, że jeżeli w Kościele panuje pewna reguła, konkretnie celibatu, która jest wbrew naturze ludzkiej, to to wyzwala pewnego rodzaju zachowania jako konsekwencje patologiczne. Natomiast jeżeli chodzi o nowego papieża, Leona XIV, nie ma bezpośrednich dowodów na ten temat, aby przyczyniał się do tuszowania tego typu afer. I mówię o tym tutaj zupełnie otwarcie, bez ogródek, bo jestem przekonany, że ta kwestia jest dla Państwa także interesująca, a także co nowy papież mówi w kontekście chociażby relacji z Żydami Kościoła katolickiego, bo przecież Katolicy doskonale czują, wiedzą i rozumieją, że nie ma czegoś takiego jak judo-chrześcijanizm, że jest to jakiś wymysł, ale nie ze strony tych, którzy są chrześcijanami, tylko ze strony, w mojej opinii przynajmniej, Żydów, którzy w ten sposób chcą tworzyć jakieś podporządkowanie. To jest sprawa pierwsza. Kolejna sprawa. Czy nowy papież będzie gwarancją kontynuacji polityki, nazwijmy to, Kościoła, którą prowadził papież Franciszek? To wszystko zobaczymy. Zerknijmy do kolejno różnych publikacji, które tu dla Państwa przygotowałem. Będzie to krótki skrót. Zależy mi, aby ten materiał nie był też zbyt długi, po to, abyście Państwo mogli go w miarę gładko, w cudzysłowie rzecz jasna, skonsumować. Biały dym i dzwony ogłosiły światu, że wybrano nowego papieża. Został nim Robert Francis Prevost, augustianin i kardynał ze Stanów Zjednoczonych. Prevost określany jest już jako papież środka. Był bliskim współpracownikiem papieża Franciszka, który wyniósł go do godności kardynalskiej zaledwie 2 lata przed konklawem. I z tego wynika, że niektórzy sugerują, iż będzie właśnie Robert Prevost już jako Leon XIV kontynuatorem decyzji polityki w ogóle papieża Franciszka. Amerykański kardynał urodzony w Chicago ma 69 lat i jeszcze przed konklawem nazywany był kardynałem środka, co oznacza jego umiarkowane poglądy. Nie był głównym faworytem do papiestwa, ale pojawiał się na listach papabili. Przez wiele lat Prevost był misjonarzem w Peru. Dzięki długiej służbie misyjnej w tym kraju postrzegano go jako kandydata bardziej uniwersalnego niż amerykański, co złagodziło problemy związane z wyborem papieża supermocarstwa. Papież Franciszek miał do Prevosta bardzo duże zaufanie. Mianował go członkiem 7 dykasterii watykańskich, a także Komisji do Spraw Zarządzania Państwem Watykańskim. 2 lata temu papież Franciszek wybrał Prevosta na następcę Marka Ouelleta na stanowisku prefekta watykańskiej dykasterii do spraw biskupów, powierzając mu zadanie wyboru kolejnego pokolenia biskupów. Dykasteria to takie ciało administracyjne w kościele, które właśnie ma za zadanie nominować, wskazywać biskupów. Z pobytem jednak w Peru papieża Leona XIV wiąże się jednak, co można odnaleźć w prasie oczywiście, pewnego rodzaju, cudzysłów teraz, skandal, to może za duże słowo, ale pewnego rodzaju zastrzeżenia, zarzuty. Jakie to są kontrowersje? Otóż chodzi o jego reakcję w ocenie opinii publicznej w Peru, niewystarczające co do nadużyć seksualnych w czasie, gdy był biskupem diecezji w Chiclayo w Peru.
A także, to już ze Stanów Zjednoczonych, trzeba wspomnieć o kontrowersjach umieszczenia chociażby oskarżonego o wykorzystywanie nieletnich księdza w klasztorze znajdującym się blisko szkoły i to też za sprawą decyzji aktualnie już papieża Leona XIV. Natomiast podkreślam, nie ma wobec papieża, wobec Roberta Franciszka Prevosta kierowanych zarzutów wprost dotyczących ukrywania różnego rodzaju skandali tej natury, drodzy Państwo. Natomiast jeżeli chodzi o to, co się działo w Peru, no to tam dwie kobiety, przynajmniej dwie kobiety, o tylu jest wspominane w prasie, zwróciły się między innymi o pomoc w ujawnieniu i doprowadzeniu do jakiejś sprawiedliwości, oskarżając dwóch księży z diecezji Chiclayo, tam gdzie właśnie sprawował również wysoki urząd kościelny Robert Franciszek Prevost, zwróciły się do duchownych o tak zwaną sprawiedliwość. Dotyczyło to wszystko wydarzeń sprzed wielu, wielu lat. Ale to zostało zgłoszone, gdy Prevost był biskupem jeszcze tej diecezji. No i według relacji ofiar kardynał Prevost nie wszczął formalnego dochodzenia kanonicznego i nie zastosował odpowiednich środków ostrożności wobec oskarżonych księży. Te osoby twierdzą, że dokumentacja przesłana do Watykanu była niekompletna, co mogło spowodować podjęcie nietrafnych kroków przez Watykan właśnie. Natomiast była też w tym czasie oficjalna decyzja, oficjalny komunikat, odpowiedź diecezji Chiclayo, która to diecezja zaprzeczyła tym zarzutom i twierdziła, że po otrzymaniu skarg w 2022 roku ksiądz, którego dotyczyła ta sprawa, ten, który był oskarżany przez te kobiety, został odsunięty od posługi. A sprawa została przekazana do tak zwanej dykasterii nauki wiary. Zatem, szanowni Państwo, informacje, które Państwu przekazuję, stanowią, że słowo przeciwko słowu, jak gdyby. Natomiast sprawdźmy kolejne doniesienia, kolejne publikacje dotyczące papieża Leona XIV. Niech pokój będzie z wami wszystkimi. To były pierwsze słowa papieża Leona XIV, które Państwo także słyszeliście. Najbliżsi bracia i siostry, to pierwsze pozdrowienie Chrystusa zmartwychwstałego. Takimi słowami rozpoczął swoje przemówienie nowy papież Leon XIV. Chciałbym, żeby to weszło do waszych serc, dotarło do waszych rodzin i całej ziemi. Niech pokój będzie z wami, kontynuował. W przemowie nawiązał również do pontyfikatu swojego poprzednika, czyli papieża Franciszka. Nie tylko pragniemy, ale i potrzebujemy pokoju w naszych czasach. Ja nad tym zdaniem chwilę, drodzy Państwo, podebatuję, ale bardzo krótką chwilę. Czyżby to była zapowiedź tego, że papież zamierza prezentować konkretne stanowisko, nie tylko potępiając wojny, co czynił papież Franciszek, ale opowiadając się jednoznacznie Co do tego, że na przykład na Bliskim Wschodzie trwa ludobójstwo, że 2 miliony ludzi zostało tam przesiedlonych, że zginęło dziesiątki tysięcy dzieci. Czy papież skieruje słowa nie tylko potępienia co do czegoś abstrakcyjnego, czym jest wojna, będąca jednocześnie krzywdą, ale mówiąc o wojnie, nie jest to przecież w rozumieniu języka polskiego rzeczownik, nie jest to w ogóle zwrot osobowy. A przecież za wojnę odpowiadają ludzie. Zatem trzeba byłoby w wypowiedziach, w mojej opinii, to jest też moje oczekiwanie, jako katolika, myślę, że państwa także. Jest to oczekiwanie jednoznaczne, aby głowa Kościoła katolickiego, a także wszelkie wysokiej rangi, można powiedzieć, warstwy tego Kościoła w rozumieniu kardynałów, biskupów, proboszczy, aby duchowni wyrażali się jednoznacznie i jasno, zgodnie zresztą z dekalogiem, w którym jest napisane: nie zabijaj, prawda? Nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. A więc zgodnie chociażby z dekalogiem trzeba byłoby mieć jednoznaczne stanowisko co do tego, co dzieje się nie tylko na Ukrainie, bo tam trwa wojna, za którą przecież odpowiada i tutaj w uproszczeniu mediów głównego nurtu, za którą odpowiada Rosja, czyli Putin, ale gdy nabierzemy dystansu do tej sprawy, to dowiemy się o tym, że i poszukamy informacji, to jednoznacznie musimy stwierdzić, że nie tylko sam Putin, także nazistowskie często działania strony ukraińskiej. Od podszewki wszystko szykowały także Stany Zjednoczone, co ujawniał też Antony Blinken za poprzedniej administracji jeszcze Joe Bidena, co ujawniała Victoria Nuland i tak dalej, i tak dalej. To nie są sprawy wszystko jednoznaczne, tak do końca, jak nam się mówi w mediach głównego nurtu. No ale w końcu moje oczekiwanie i mam nadzieję Państwa również do nowego papieża jest, aby zabrał stanowisko, potępiając sprawców wojny na Bliskim Wschodzie, potężnego ludobójstwa. Oraz zadbał o transparentność Kościoła. Czytamy dalej. Zachowujemy ten głos, słaby, ale zawsze odważny, papieża Franciszka, który błogosławił Rzym. To dalsza część wypowiedzi papieża Leona XIV. Papież, który błogosławił Rzym, udzielał swojego błogosławieństwa całemu światu. Mówił w swoim pierwszym przemówieniu Leon XIV. Pozwólcie, żebym kontynuował to błogosławieństwo. Bóg kocha nas wszystkich. Mówił do wiernych zgromadzonych na placu Świętego Piotra. No i ta wypowiedź, to zdanie, pozwólcie, żebym kontynuował to błogosławieństwo, może być interpretowana tylko w jeden sposób, że Papież Leon XIV będzie kontynuatorem polityki papieża Franciszka, która wielu katolikom dostarczała przynajmniej znaków zapytania w swoich głowach. Zło nie zwycięży. Wszyscy jesteśmy w rękach Boga. Bez lęku, zjednoczeni, ręka w rękę z Bogiem i z naszymi wszystkimi, i z nami wszystkimi. Kroczymy naprzód. Jesteśmy uczniami Chrystusa. Chrystus podąża przed nami. W świecie potrzeba nam Jego światła. Ludzkość potrzebuje Jego jako mostu, aby osiągnąć Boga i Jego miłość. Pomóżmy sobie także, aby wspólnie moglibyśmy budować mosty dialogiem, spotkaniami, jednocząc się wszyscy tak, abyśmy byli jednym narodem, zawsze w pokoju, podkreślił Ojciec Święty. Kolejna publikacja. Reakcja Donalda Trumpa, prezydenta Stanów Zjednoczonych. To wielki zaszczyt dla naszego kraju. Jest on pierwszym amerykańskim papieżem. W ten sposób prezydent USA Donald Trump zareagował na wybór Roberta Prevosta na biskupa Rzymu. Urodzony w Chicago duchowny przybrał imię Leona XIV. Donald Trump jest, myślę, uradowany z powodu tego, że po raz pierwszy Amerykanin został papieżem. Jak dodał Donald Trump, cytowany przez Reutera, nie może on doczekać się spotkania z głową Kościoła katolickiego, z nową głową Kościoła katolickiego. Według prezydenta USA będzie to bardzo znaczący moment. Przyznał też, iż wybór Leona XIV jest ekscytującym wydarzeniem. I tutaj, podobnie jak w poprzednich publikacjach, informacja, że to kardynał środka, że poglądy, zapatrywania zbliżone do tych, które znamy z pontyfikatu papieża Franciszka. Amerykanin nie był w gronie największych faworytów do objęcia stolicy Piotrowej. Prevost latami był misjonarzem w Peru, o czym już Państwa informowałem. Zatem te kluczowe fakty są już nam wszystkie, są już nam znane. Pierwsza decyzja nowego papieża to publikacja z serwisu również Interia Wydarzenia, opublikowana krótko po godzinie 20. Jak Państwo słyszycie, dość późno nagrywam dziś ten materiał. Papież Leon XIV wszystkim obecnym, wiernym oraz tym, którzy otrzymują jego błogosławieństwo za pośrednictwem radia, telewizji i nowych technologii, udziela odpustu zupełnego w formie ustanowionej przez Kościół, ogłosił kardynał protodiakon Dominik Mamberti z balkonu Bazyliki Świętego Piotra. Robert Prevost został w czwartek następcą papieża Franciszka. Zatem, drodzy Państwo, papież Leon XIV udziela odpustu zupełnego w formie ustanowionej przez Kościół.
Wszystkim obecnym, wiernym oraz tym, którzy otrzymują jego błogosławieństwo za pomocą radia, telewizji i nowych technologii, jak chociażby transmisji internetowych. Pierwszą decyzją nowego papieża było udzielenie odpustu zupełnego wiernym zgromadzonym na placu Świętego Piotra, a także wszystkim tym, którzy obserwowali wydarzenia w Watykanie za pośrednictwem radia, telewizji czy przez internet i media społecznościowe. Papież Leon XIV wszystkim obecnym, no tutaj jest powtórzenie, udzielił odpustu. Osoba, która uzyskała odpust zupełny, jest w stanie łaski uświęcającej. To oznacza, że w przypadku śmierci darowane ma wszystkie kary za grzechy, za które została już przebaczona wina. Mógłby wprost trafić do nieba. Posłuchajmy jeszcze dalszej części wypowiedzi papieża Leona XIV, którą, drodzy Państwo, rozpoczęliśmy słuchać, oglądać wspólnie kilka minut temu.
Voglio ringraziare anche tutti i confratelli cardinali che hanno scelto me per essere successore di Pietro e camminare insieme a voi come Chiesa unita, cercando sempre la pace, la giustizia, cercando sempre lavorare come uomini e donne fedeli a Gesù Cristo, senza paura, per proclamare il Vangelo, per essere missionari.
Chcę podziękować także wszystkim moim współbraciom kardynałom, którzy wybrali mnie, abym był następcą świętego Piotra, abym kroczył razem z wami jako zjednoczony Kościół, szukając zawsze pokoju, sprawiedliwości, szukając zawsze, aby pracować razem w wierności Jezusowi Chrystusowi, bez lęku, aby głosić Ewangelię, aby być misjonarzami.
Sono un figlio di Sant'Agostino, agostiniano,
Jestem synem świętego Augustyna, jestem augustynianinem.
che ha detto: con voi sono cristiano e per voi vescovo.
Jestem z wami chrześcijaninem i dla was jestem biskupem.
In questo senso possiamo tutti camminare insieme verso quella patria
I w ten sposób my wszyscy możemy iść razem w kierunku tej ojczyzny,
la quale Dio ci ha preparato.
którą Bóg przygotował dla nas.
Alla Chiesa di Roma un saluto speciale.
Pozdrawiam w sposób szczególny Kościół Rzymski.
Dobbiamo cercare insieme come essere una Chiesa missionaria, una Chiesa che costruisce i ponti, il dialogo, sempre aperta a ricevere, come questa piazza con le braccia aperte, a tutti, tutti coloro che hanno bisogno della nostra carità, la nostra presenza, il dialogo, l'amore.
Musimy razem być Kościołem misyjnym, Kościołem, który buduje mosty i dialog. Zawsze otwartym, tak jak ten plac, który ma otwarte ramiona, otwarte na wszystkich, którzy są w potrzebie, którzy potrzebują naszego miłosierdzia, naszej obecności, dialogu i miłości.
Y se me permiten también una palabra, un saludo
Jeżeli pozwolicie mi, to jeszcze kilka słów po hiszpańsku.
a todos aquellos Y en modo particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú, donde un pueblo fiel ha acompañado a su obispo, ha compartido su fe y ha dado tanto, tanto para seguir siendo iglesia fiel de Jesucristo. A tutti voi.
Tutaj nie mamy już tłumaczenia. Przedstawiam tu Państwu transmisję na żywo z serwisu TVP Info, konkretnie z kanału YouTube telewizji publicznej, bądź co bądź, korzystając z prawa cytatu. Jeżeli chodzi o wypowiedzi papieża Leona XIV, które zapowiedziałem we wstępie, że staram się dla Państwa zweryfikować, to tutaj muszę powiedzieć, że media, przynajmniej te głównego nurtu, jakby tam nie poszukiwać informacji, czy to osobiście, co uczyniłem, czy to angażując do tego sztuczną inteligencję, to nieco byłem zdumiony, że papież Leon XIV jako Robert Franciszek Prevost nie zabierał głosu, nie zajmował jednoznacznego stanowiska co do istotnych kwestii, takich jak właśnie relacja z Izraelem, kwestie afer seksualnych, kwestie geopolityczne, wojny. Ale to chyba jest zgodne z tym, że mówi się o papieżu jako papież centrum, papież środka, kardynał środka, prawda? Natomiast jaka będzie najbliższa przyszłość? Jakie decyzje podejmie nowy papież? Myślę, że jest to sprawa dość skomplikowana, bo, szanowni Państwo, z mojej obserwacji wynika, z moich analiz wynika, z mojej najlepszej wiedzy wynika, ale podkreślam, to tylko moja opinia, że podobnie jak głowa chociażby państwa takiego jak Stany Zjednoczone, Polska czy innych państw, innych mocarstw, to taki reprezentant. I tam, gdzie jest bardziej system prezydencki, ta osoba ma więcej do powiedzenia. Ale nawet w Stanach Zjednoczonych nie łudźmy się, że prezydent podejmuje jednoosobowo najważniejsze, kluczowe decyzje. Jest on reprezentantem jakiegoś gremium, które, no właśnie, składa się też z różnych frakcji. I podobnie tutaj. Zatem, co będzie dalej się dziać w Kościele katolickim? Jakie decyzje zostaną nam przedstawione jako osobom, które, no cóż, są członkami tego Kościoła katolickiego, a także czy w ogóle Kościół zajmie stanowisko w stosunku do spraw istotnych, musimy po prostu poczekać. Jeśli będzie coś istotnego się dziać w tych przestrzeniach, nie omieszkam Państwa o tym poinformować i skomentować tychże spraw. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Tomasz Piekielnik.